Zadanie dwunaste z matury dwa tysiące osiem za cztery punkty. Rzucamy dwa razy symetryczną sześcienną kostką do gry. Oblicz prawdopodobieństwo każdego z następujących zdarzeń. W pierwszym punkcie A mamy zdarzenie A, które polega na tym, że w każdym rzucie wypadnie nieparzysta liczba oczek. Na początku, rozwiązując pierwszy podpunkt, obliczmy sumę wszystkich zdarzeń elementarnych. Za pierwszym razem możemy wylosować sześć liczb. Oczywiście do każdej wylosowanej liczby należy dopasować kolejnych sześć możliwości powstałych z drugiego losowania. Zatem mamy trzydzieści sześć różnych możliwości par takich liczb. Zdarzenie A, polegające na wyrzuceniu nieparzystej liczby oczek w obu rzutach, zilustruję na takiej tabelce. Zauważ, za pierwszym razem możemy wylosować jedynkę, albo trójkę, albo piątkę. Są to nieparzyste liczby. Za drugim razem możemy wylosować również jedynkę, albo możemy trójkę wylosować, bo jest nieparzysta, albo piątkę. I spójrz, na przecięciu tych kolorowych pasków mamy dziewięć takich punktów przecięcia, które stanowią wszystkie zdarzenia elementarne, które sprzyjają zdarzeniu A. Tutaj mamy wylosowaną jedynkę za pierwszym i za drugim razem, tutaj za pierwszym razem jedynka, za drugim trójka i tak dalej. Widzisz, tutaj mamy wypisane wszystkie zdarzenia elementarne, które znalazły się w tabelce. Liczymy te zdarzenia i widzimy, że jest ich dziewięć sztuk. Zdarzeniu A sprzyja dziewięć zdarzeń elementarnych. Jeszcze chciałem Ci pokazać, że w zasadzie można byłoby tej tabelki nie rysować. Wszystkie zdarzenia elementarne możemy obliczyć w następujący sposób. Za pierwszym razem możemy wylosować trzy cyfry nieparzyste jeden, trzy i pięć. Czyli za pierwszym razem mamy trzy możliwości. I do tych trzech możliwości możemy dopasować kolejne trzy możliwości z drugiego rzutu, kiedy również mamy trzy liczby nieparzyste. Razem mamy dziewięć możliwości. Tak czy inaczej mamy dziewięć zdarzeń elementarnych sprzyjających zdarzeniu A. Teraz czas na prawdopodobieństwo. Mamy dziewięć zdarzeń z trzydziestu sześciu, po skróceniu jedna czwarta. Teraz podpunkt B. Zdarzenie B polega na tym, że suma oczek otrzymanych w obu rzutach jest liczbą większą od dziewięciu. Rozwiązanie zilustruję podobnie jak wcześniej na tabelce.
Nie możemy za pierwszym razem wylosować ani jedynki, ani dwójki, ani trójki, ponieważ zawsze suma oczek będzie mniejsza bądź równa dziewięć. Zobaczmy, co się dzieje w czwartym wierszu. Tutaj nie możemy wylosować za pierwszym razem czwórki, za drugim jedynki. Tutaj też nie. Ta kratka też nie jest odpowiedzią. Tutaj mamy sumę osiem. Tutaj jest suma dziewięć. I tutaj jest pierwsze rozwiązanie. cztery plus sześć. Losując czwórkę i szóstkę mamy dziesięć, czyli liczbę większą od dziewięciu. Dalej z piątką. Tutaj nie, tutaj nie. Tutaj mamy sumę dziewięć, a tutaj mamy sumę dziesięć, jest ok. A tu mamy sumę jedenaście, też jest dobrze. W ostatnim wierszu również szukamy sumy większej od dziewięciu. Tutaj mamy sześć i trzy to dziewięć, jest jeszcze niedobrze. Tutaj mamy sześć i cztery, czyli za pierwszym razem losujemy szóstkę, za drugim razem czwórkę, więc suma jest dziesięć, jest ok. Tutaj sześć i pięć, suma jest jedenaście, jest dobrze. A tutaj sześć i sześć losujemy, suma jest dwanaście, również jest dobrze. Zatem zdarzenie B składa się z następujących sześciu zdarzeń elementarnych, co zapisujemy w sposób symboliczny. I teraz prawdopodobieństwo P od B sześć trzydziestych szóstych po skróceniu jedna szósta. Teraz zrobimy podpunkt C, gdzie C oznacza zdarzenie, które polega na wylosowaniu sumy oczek otrzymanych w obu rzutach jest liczbą nieparzystą i większą od dziewięciu. Sam początek zadania się nie zmienia i podobnie jak wcześniej posłużymy się tabelką. Zauważ, tutaj zaznaczyłem iksikami poprzednie rozwiązanie. Zdarzenie B polegało na wylosowaniu sumy liczb większej od dziewięciu. Ale dodatkowo w punkcie C mamy warunek, aby taka suma była liczbą nieparzystą. A widzimy, że tutaj mamy tylko dwie takie pary, kiedy suma jest liczbą nieparzystą. pięć, sześć i sześć, pięć. Pozostałe pary tworzą sumę parzystą. Zatem zdarzeniu C sprzyjają tylko dwa zdarzenia elementarne. Teraz prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia C wynosi dwie trzydzieste szóste. Po skróceniu jedna osiemnasta.